Niezależnie od wariantu prognozy, saldo roczne funduszu cały czas maleje. We wszystkich trzech wariantach deficyt roczny Funduszu Ubezpieczeń Społecznych w 2028 roku jest większy niż w 2024. W wariancie pośrednim o ponad 30 miliardów złotych, w wariancie pesymistycznym o 44,3 miliarda złotych, w wariancie optymistycznym o 19 miliardów złotych. Obecnie sytuacja Funduszu Ubezpieczeń Społecznych jest bardzo dobra. Jego wydolność, czyli stopień pokrycia wydatków na świadczenia ze składek, pozostaje na rekordowym poziomie 85% w 2022 roku oraz około 84% w 2023 roku. Prognoza wskazuje, że w najbliższych latach również będzie stabilnie. Niewielki spadek w pokryciu wynika przede wszystkim z tego, że wkraczamy w okres, w którym osoby z powojennego wyżu demograficznego zaczną osiągać wiek emerytalny. W Polsce funkcjonuje zreformowany system emerytalny, w którym wysokość emerytury jest ściśle powiązany z kwotą składek emerytalnych odprowadzonych przez osobę ubezpieczoną oraz przewidywanym okresem pobierania przez nią świadczenia. Reforma pozwoliła zatrzymać zaciąganie przez państwa niespłacalnych zobowiązań na przyszłość, mimo prognozowanego pogarszania się struktury demograficznej naszego kraju. Dlatego starzenie się społeczeństwa nie stanowi poważnego zagrożenia dla stabilności finansowej systemu emerytalnego w Polsce w porównaniu z wieloma innymi państwami. Polskiemu systemowi emerytalnemu nie grozi bankructwo, informuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych.